Mateusz Kaniowski ze mną, pierwszy mistrz w tej kategorii w historii polskich freaków. Gratuluję.
Sorry, że tak bez koszulki, ale dziś mi zaginęła.
Nie no wiesz, możesz tak pasem się opatulić, jak go rozepniesz, tak wiesz, na bary. O, jak true champion.
No. Teraz jest chyba git. Dziękuję bardzo.
Dużo osób się tutaj składa gratulacje. Jak ty się czujesz po tym pojedynku? W 100% dałeś z siebie to, co chciałeś dać?
A ja myślę, że tak. Myślę, że mogłem dać więcej, ale no Maciek się bardzo dobrze przygotował do tej walki i dał mi trochę wycisku. Nie było lekko, więc wielki szacunek dla Maćka. Dotrzymał obietnicy, przeprosił mnie, więc no myślę, że konflikt zażegnany.
Czyli co, od tej pory zbita piona i razem budujecie wspólnie historię, bijąc gości z zagranicy.
No, mam nadzieję.
A jak to starcie w ogóle przebiegało? Ja też nie widziałem zbyt dużo, więc robiłem wywiad, ale słyszałem...
No lekko nie było. Próbował mnie obalić. On był cięższy, 7 kilo. Więc raczej już się nie będę bił.
O kurde, 7 kilo?
7-8 kilo on był cięższy ode mnie. Raczej już się nie będę bił z zawodnikami tak ciężkimi, bo mało brakło. Miło było go ciężko mi go było zdjąć z siebie. Poza tym te rękawice trochę były za duże dla nas. Jemu też na pewno to przeszkadzało, bo to zauważyłem w walce, więc no było utrudnienie, to 7 kilo było dużo.
Mówiąc, że było ciężko, chodzi ci o to, jak zapiął Kesagetamę, swoją koronną technikę.
Tak.
Czyli twoja głowa została i on cię bił pod siatką.
Tak, nie, ale no nie ten, bił mnie, ale nie miał tego zapięte. Nie miał.
Znaczy nie, bo to nie jest dźwignia, to jest tylko trzymanie.
No tak, ale tak, no
I tam chyba gong wpadł w to wszystko, nie?
tak, przytrzymałem to do rundy.
No i to bardzo dobrze, tego się na przykład nie wydarzyło na początku rundy, wtedy byłoby ciężej. I co, to był taki moment, kiedy poczułeś się zagrożony, naprawdę?
<laughs> Tak, tak.
No spokojnie, słuchajcie, świeżo po walce są pierwsze wywiady. Michael wszedł najszybciej ze wszystkich zawodników.
No, stary, nie no, czy myślałem, że to będzie dwie rundy, ale że jedną rundę będzie. No ale Maciek, kurna, dał siebie wszystko. No i należy mu się brawa.
Twarz Big Jacka była mocno porozbijana po walce, podbite oko, cały porysowany.
Ale stał na nogach. Stał na nogach, wiedział, że idzie po swoje.
No wy jesteście dwaj twardziele.
No my tak chyba to mamy z natury.
Ale wiesz co, im mniejsza kategoria wagowa, tym mniej zawodnicy są poobijani, tym jest mniej nokautów. Przy waszej wadze raczej nikt by się nie spodziewał, że będziecie mieli takie rany wojenne, a to starcie wyglądało jak naprawdę, wiesz, pełny pojedynek. Jak ktoś się na nas przewróci, to ich lejemy?
No lejemy ich na dziurę i tyle.
Bo to ktoś za nami się bije, z tego co słyszę, ale to nie jest Denis Alanem.
Szczęście. Ale Alan, kurwa, piękna walka.
A ty...
Nie wiem, jak Alan to oglądasz, to...
Ty, no co oni robią?
Robert, weź tam, wejdź.
No Robert, weź tam ogarnij, bo oni się przewrócą na nas.
To kurwa.
Ty, a MINI MAJK, dobra, nie przerywajmy wywiadu, bo to są nasi widzowie, ale tam chyba jakaś solówka jest.
Baby się biją.
Dobra, mniejsza o to, niech się biją. Dobra, nie wiem, co tam się dzieje. No wiem, że chcesz podejrzeć, podejrzyj sobie, podejrzyj, a ja was zagadam, zaraz się dowiemy, kto się pobił.
A, dobra. Ty Mini, ale ty wróć na wywiad. <laughs> Chodź tu, Mini Majk, bo za długo uciekłeś. Co tam się stało? Opowiedz.
Nie wiem, chyba jakieś dziewczyny się tam ustawiały pod wyświetlenie.
Dobra, słuchaj, cała hala w Krakowie była za tobą.
No i tak miało być chyba. Dziękuję wam bardzo wszystkim za to, że za to wsparcie. Jesteście wielcy.
A
Bez was bym tego nie wygrał.
jakie to jest uczucie, kiedy jesteś na hali, gdzie jest kilkanaście tysięcy ludzi?
To? To jest coś niesamowitego.
No właśnie opowiedz tak od serca, co ty poczułeś.
Już drugi raz to poczułem. Raz poczułem to na fejmie, teraz to poczułem tutaj w Krakowie u siebie. No jestem bardzo szczęśliwy, że ci ludzie dalej są ze mną.
Jak jest taki pasek życia, kondycji, siły, to ile to dodaje?
Szczęścia w chuj. Chłopie, wyjebana skala. <laughs> Przepraszam.
Rozmawialiśmy na temat tego, że ty chcesz bić się z kolejnymi gośćmi, którzy mają ci zabrać ten pas, tylko że z zagranicy. Czy możesz teraz dokładnie powiedzieć, o kogo chodzi? Bo wiadomo, w internecie najbardziej jest Hasbulla i dużo osób o tym mówi.
Nie no, Hasbulla to już w ogóle nie moja półka, bo Hasbulla cierpi na coś innego, nie jest niskorosły.
Tak.
I oni raczej się nie powinni bić, bo no, ich choroba na to nie pozwala. Są inni niskorośli, mogę, nie wiem, czy będziesz...
Mów, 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 będą wszyscy googlować.
No jest Salim, jest Likalman, jest jeszcze taki jeden w Holandii, jest ich kilka, tylko to są sportowcy. Do nich będzie się trzeba dużo, dużo, dużo bardziej przygotować.
A dziwiło cię to, jaki opór stawiał Big Jack?
Tak, bo jest, dał, no, czułem to.
Mhm. Tylko zastanawiam się teraz, jak to zrobić z wagami, no bo jednak 7 kg przy waszym wzroście to jest ogromna różnica.
Ja też się zgodziłem, ustaliliśmy, że nie bez limitu wagowego i no i tak musiało być, no i byłem na to gotowy.
Najmocniejsza bomba, jaką przyjąłeś w życiu, miała miejsce w tym pojedynku?
Nie. <laughs>
Okej, <laughs> a kiedy?
A kiedyś tam, wiesz.
A dobra, to stare czasy.
Będę ci gadał, stary.
Nie, to chodziło mi, wiesz, o twoje walki. Myślałem, że powiesz, że o Kruszwilu, albo powiesz...
Nie, to mocniej bił niż... Bomby miał mocniejsze niż Kruszwil i łeb twardszy.
Naprawdę?
Tak. Kruszwil kopnięciami na dystans tym wygrał, a tak to Maciek ma w chuj siły. No poważnie, i łeb ma twardszy od Kruszwila. Jakby Kruszwil tyle moich bomb przyjął, no to by chyba już nie stał na nogach, on po jednej już miał dość.
Kurczę, powiem ci, że jestem w szoku.
Przeanalizuj walkę, przeanalizuj walkę.
A ty tam trafiłeś ze trzema takimi mocnymi sierpami Kruszwila.
No właśnie, a jego jeszcze bardziej go trafiłem.
Wiesz co, jestem w ogóle w szoku, jak cię ładnie wypowiadasz o Big Jacku. Ja myślałem, że to nie będzie miało miejsca.
Nie no, przeprosił mnie, nie ma, w tej chwili dał z siebie wszystko, ale że musi szacunek.
Szacuneczek.
No tak jest.
<laughs> A wyobrażasz sobie, żebyście teraz mogli trenować razem? No bo wiesz, myślę, że przydałby ci taki sparring partner na stałe.
<coughs> Przepraszam. Myślę, że jak najbardziej. Zapraszam na salkę.
Dobra, czyli tak, mamy omówioną walkę, mamy omówione to, z kim ty się chcesz bić w przyszłości. Wydaje mi się, że teraz to jest chyba ten moment, kiedy możemy powiedzieć coś bezpośrednio do widzów, bo to oni oglądają, to oni cię wspierają.
No, ja wam z tego miejsca chciałem bardzo podziękować. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać przy kolejnej walce. No i co? Do następnego, kochani.
A kiedy?
Nie wiem, tego to nie.
Nie, no to, że ty nie wiesz, to ja wiem. Pytam się, kiedy ty byś chciał wrócić.
Nie no, myślę, że na pewno nie na najbliższej gali.
<laughs> A żeby się nie znudzić.
Najgroźniejszy, niskorosły. <laughs> Jesteś najgroźniejszym, niskorosłym człowiekiem na świecie.
Chciałbym być. Mam nadzieję, że tak będzie.
Czyli co? Intercontinental robimy ten pas.
Tak.
Dobra, Mini Majk, dzięki wielkie za wywiad i wielkie pozdrówki.
O, dziękuję bardzo, przepraszam.